Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy zgadywać rzeczy po cieniu, ale tym razem nie będę ja prowadzącym, tylko będę uczestnikiem. A Paweł będzie za mnie prowadził odcinek i pokazywał nam różne ciekawe rzeczy. Co teraz nam pokazujesz?
Króliczek.
Dinozaur.
Powiedz, że to dinozaur zrobiłem randomowy kształt rękoma. Dzień dobry widzowie, ja dzisiaj będę prowadził, tak.
Ze mną jest Karol i Natalia i dzisiaj będę z nimi konkurować.
Witamy, witamy. Przegrywacz.
Mamy przewagę, mamy przewagę.
Przegrywacz, Ola, będzie z nami dzisiaj.
Aha, Misiu, weź jakiś...
Kochanie, nie bój żaby. Tak, ja ci tu ogarnę. Dobra, moi kochani, zamykajcie oczy. Dobra, uwaga, możecie otworzyć.
Już?
Co to jest?
Co Wiem.
Co to jest?
Ten!
Ja też wiem!
Boom! Wkładasz tam banknoty i robisz...
No.
To jest na banknoty?
Ja nie...
Zapisałem to słowo, ale nie wiem, czy mogę go użyć.
Ja też mam pistolet na hajs, my to kiedyś mieliśmy.
No tak, też to mam.
Mieliśmy to kiedyś.
Widzowie, najlepsze jest to, że są fejkowe pieniądze Suprema.
Ja...
<laughs>
<laughs> Ej, ja pisałam fotoradar!
A, tu nie ma baterii!
Od razu wiedziałam, co to jest.
Tak, ja też od razu.
No to niezłą macie zabawy w domu.
My tak, że wkładamy hajsik i sobie strzelamy z nudów.
A to wszystko ze Sweet Planet.
Nie, nie, to był żart, dobra, nie robimy tak. Nie mamy czym strzelać, sorry, no.
Kupujcie na Sweet Planet.
Żebyśmy mieli chociaż dyszkę, żeby wsadzić tam do środka.
Uwaga, uwaga!
Chyba jednak nie chcemy tego.
Coś co to za nagroda?
Nie, no jak to działa?
A masz baterie wsadzone?
No właśnie chyba źle je włożyłem, wiecie? Nie, no dobrze są.
Może to te prawdziwe pieniądze trzeba włożyć, a nie fejkowe.
No właśnie, bo to na fejki nie działa.
No właśnie, na fejkowy nie działa, no.
Jeszcze fejki Suprema.
Bez kitu.
No, także ten.
Dobra, nie no, spokojnie. Do wesela się naprawi.
Generalnie jest siano Supreme, proszę bardzo, tutaj Supreme strzela, tylko ja nie potrafię coś. Gratuluję, Karol, postrzelasz sobie w domu.
Dobra, dzięki.
Dobra, zamykajcie oczy.
O, jakiś duży karton.
O, paczka Zalando Lounge.
Jakie to jest ładne, widzowie!
On tak podkręca, pewnie tam jest jakaś piłka albo coś takiego.
No, trochę to się... No, ciężko to pokazać w cieniu, no ale macie, no, możecie otworzyć oczy.
No jak, co to jest?
Wygląda jak jakiś głośnik.
Uwaga. Czekajcie.
Ja nie wiem, co to jest.
Nie! No nie!
Dobrze zgadłam? Lodówka?
Tak.
Tak, bo mamy taką samą.
Gdybyś nie otworzył, to nie ma opcji, żeby zgadła.
Chyba, no.
Otworzyłeś i to wyglądało jak takie styropianowe takie lodówki. Ej, ale śliczna, ale będę se wozić w moim
Fajna.
Na plażę.
aucie.
Będziemy!
<laughs> Użyliśmy to raz.
No, ona będzie sama, widzicie, taka ona jest właśnie.
No.
Będziemy używać, kochanie, w naszym aucie.
To jest coś, co się każdemu z nas przyda.
Oho.
Oho!
Brzmi jak coś słodkiego.
Coś, co ma zipa takiego u góry.
No.
To jest szczoteczka do zębów. <laughs> Dzięki, Paweł.
Możecie otworzyć.
Albo kapsułki do pralki.
Możecie otworzyć oczy.
Bez kitu!
Tak, to są!
Tak to wygląda pojedynczo.
To są kapsułki, kapsułki to
Drugi jestem.
Ale do czego?
są do pralki.
Ty jesteś do pralki. Tabletki do zmywarki.
No, mogę to zaliczyć jako tabletkę.
No.
Ale to jest do prania.
<laughs> Bez kitu!
Jeszcze, że to do zmywarki! Natix wygrywa do pralki.
Ale to dobrze, bo my w sumie nie używamy takich. My używamy te wszystkie takie płyny i ten dla dzieci takich, dla bobasów.
Dla dzieci.
Ale się zajarał.
Yo! Od dzieciaka chciałem to mieć! Kochanie, błagam!
Nerf jakiś pewnie super.
A, Hot Wheelsy.
Albo Hot Wheelsy.
No.
Więc tak, moi kochani, do tego jest takie narzędzie. Także to jest jeden element. A teraz główna maszyna wygląda tak.
Wiem!
Ja wiem, co to jest.
Fontanna!
Do czego?
No czekaj, znaczy ja nie napisałam, napisałam tylko fontanna.
No to nie, to co fontanna?
Ja mam fontannę czekolady.
Fontanna do czekolady.
O Jezu, jaki do szczegółów się przypierdziela.
No, teoretycznie fontanna może być na wodę, może być na coś, także mimo że bym bardzo to chciał, kochanie. Natix musi to zgarnąć, bo tu kliknęła przed Karolem, napisała
Tak.
No
fontanna czekolady.
Okej, okej.
widzisz, to się zalicza.
Zaprosicie nas.
Zaprosimy.
Zrobicie i owocki pokroicie.
Zaprosimy. Zrobimy. Co, chcesz truskaweczki?
Truskaweczki.
I malinki, malinki.
Dobrze. Arbuzik do i banana.
Banana.
Banan, no.
Dobra, dobra.
Mamy kolejny przedmiot.
Już?
Nie no, kubeczek plastikowy, ty mówisz, że duży, że budżet jest duży.
A to wygląda jak kubek lodu, tylko że tam nie brzmi, jakby był lód.
Bez lodu.
Mogę wam to otworzyć, tylko wtedy w środek wam...
Bez lodu.
No ale otworzę wam, najwyżej zjecie od razu.
Dawaj no.
Czyli coś do jedzenia, coś do jedzenia.
Zjemy.
A to ja to od razu, widzowie, skorzystam.
<laughs> Da się rozczytać?
Nie widzę stąd.
Okej. Nie no, da się, widzowie, nie?
Co napisałeś?
No wata, cukier.
Jest dobra taka truskawkowa, bo posmakowałem to, co wyciągnąłem.
To jest takie pismo lekarza, ty powinieneś lekarzem zostać.
A, okej, dobra. Bez kitu minąłem się z powołaniem.
Trochę jak jogurt to jeszcze wyglądało.
Podzielimy się, też się podzielę z wami, nie martwcie się.
O, dziękujemy, Karol.
No żartuję, mówię to tylko na odcinku. Potem biorę i jem sam. <laughs> No nie, no podzielę się.
No, taki on jest, widzowie. Słyszeliście to?
Czy jesteście przygotowani na kolejny przedmiot?
Tak?
Tak.
Czy chcecie go wygrać?
Tak.
To spróbujcie.
Dziwne.
Piramida?
Piramida!
No.
Za mało.
Nie wiem.
Piramida Rubika, taka do składania.
Tak.
Tak?
Kostka Rubika, no.
Serio?
Piramida Rubika.
Ja nawet nie wiedziałam, że taka
O.
Ja też nie wiedziałam.
istnieje.
Można ją na przykład też taki kształt w ogóle ułożyć, ciekawostka.
Ej, jaka beka.
Nie wiedziałam, że takie są.
No?
No.
Julek miał fazę na kostki Rubika, ale takiej nie widziałam. Nie, ja jestem zadowolona z lodówki, ja nic więcej nie chcę.
Kolejny przedmiot.
No nie no.
A ja nie wiedziałam.
Jest zapis...
Wiatrak?
Za mało! Wiatrak ręczny.
Tak, Natalia, to jest wiatrak. Kochanie, słabo ci idzie, wiesz? Dobrze od tego boksa chociaż zgarnęłaś.
Ja napisałam watrak w ogóle.
<laughs> Watrak.
Ej, ale spoko jest, fajny.
Zepsujesz, serio.
Sorry, już nie używam.
100 użyć i on pada. Już mieliśmy kiedyś taki.
Już nie używam. Przepraszam. Dobra, gotowi?
Tak.
Start.
O, dziwne.
Gotowi? Zrobię tak. Albo zrobię na przykład tak.
Dam wam szansę.
No.
Perfumy.
Tak, to są perfumy.
Tak.
Jakieś dobre chyba.
Pokaż.
Lancome.
No to dobre,
O.
Ładne!
no.
No.
Dobre?
Takie słodkie one są.
O, to jest dobry przedmiot.
Zamykajcie oczy, bo wy
To jest przedmiot, który
No mam
widzicie.
ja bym chciał.
zamknięte.
Możecie otwierać oczy.
Co to kuźwa jest? Jezu!
Jak się zerwał!
Puu! AirTag!
AirTag.
O
Yeah!
AirTag
No,
kurde!
Aplowski.
najlepsze jest to, że Natalia ma przy sobie ze trzy AirTagi, ale ona nigdy ich nie widziała, bo to ja je, wiesz, odpakowywałem i jej wkładałem, nie?
Okej. Dobra, moi drodzy. Teraz coś takiego bardziej przyziemnego, ale bardzo fajnego. No, możecie otworzyć oczy. Takie coś, o.
To nie jest żelek.
Słomka?
Tak, to są szklane słomki.
Aha, i napisałam patyk dla papug.
Ola, ty masz jakie odpowiedzi?
Jezu.
Faktycznie nam by się przydało.
Ale tak wyglądają, nasze papugi mają takie, no.
Serio?
Mają, no, w takich kształtach są patyki.
Okej.
No to nie zgadzam.
Natix, rozwijamy dzisiaj bank.
No, chyba tak.
Tak.
Lecimy.
Fajnie, fajnie macie.
Ja to chcę!
O, czyli coś do jedzenia, bo...
Coś do jedzenia na bank.
Dobra, gotowi?
Tak?
Kochanie, nie zawiedź mnie.
Żelek.
Takie lody czekolada.
Co?
Natalia?
Ja mam rożek.
Są to lody ciepłe o smaku śmietankowym, ale z polewą
No to nie, to Ola
Nie, to Ola
czekoladową.
wygrała, Ola
najbliżej, no.
Ona najbliżej, nie?
najbliżej.
Tak, Ola najbliżej.
Bo ja chciałam napisać lody, ale nie wiedziałam, jakie napisałam czekolada po prostu.
Chyba twoja nagroda ginie.
Bardzo dobre.
Ja wolę zimne lody.
Olcia nie lubi, no.
Najlepiej ciasteczkowe z sokiem. Możemy grać dalej?
Daj mi zjeść.
Okej.
Prowadzący ma przerwę.
No wiadomo, miks.
Ja już to chyba zgarnęłam. Nie, nie, nie mówię.
Mydło.
Mydło.
Dosłownie hand soap.
To jest Jack Daniels! Posmakuj!
<laughs> Jest.
Nie, to zamknięte jest. Pachnie jak whisky.
O fu!
Serio?
Damy Maxowi. Max się na pewno ucieszy.
Tak, Max będzie zadowolony.
Ale zgadłam, widzicie?
No.
Rozwaliłam was w tej rundzie.
No, możecie otworzyć oczy.
Dobra.
Tak to wygląda.
To jest.
Dziwne.
A to nic nie widać.
Kurde, nie zgadnę. Dobra, rozpakuję to z folii.
Ale Rico się cieszy.
Rico jest zajarany.
No.
Rico wujek da, nie martw się. O nie, nie rób, nie rób, nie rób, tak nie rób.
Co to jest?
Ja nie mam pojęcia.
Na przykład od boku.
Ozdoba?
Oderwę jedno od boku.
Oderwij.
Co to, śrubki wystają?
Takie coś. Ja mogę sobie zrobić tak.
Okej, dobra, ja wiem, co to jest.
Co to jest? Nie wiem. Natix, weź to zgarnij, zobaczymy.
Żelki pianki, tak mi się skojarzyło, ale...
Taki tort.
To pojedyncze, ale to nie, to całość to nie wiem, co to jest.
Podpowiem, że tak, że masz rację, że to jest element tego.
Tort piankowy. Wiem! Ale wpadłem na pomysł.
Tak?
Bang! Tort piankowy.
No tak, no to jest taki tort żelkowo-piankowy.
No
Jakie
Jaki
nie, no.
fajne!
ładny!
Ewidentnie torcik, kozak.
Karol, musisz się ze mną podzielić.
No.
Tylko Rico się z tym nie dziel może, co?
Dobrze. Nie, no nie, no nie. Rikuś wujek żartował, nie wiedziałem, co to jest.
Ostatni przedmiot.
Oho.
Oho.
Powiem wam tak, podobno teraz to jest fancy dla wśród dzieciaków. Mój brat mi to powiedział, Julcia mi powiedział, że to jest takie miejsce.
Ja wiem, co to jest.
Dobra, ja wiem też, bo
Ja wiem.
Co?
Ja wiem.
Ola ostatnio mówiła.
Otwierajcie oczy!
Mogę się...
Dawaj.
Ja to widziałam!
Kto pierwszy był?
Dobra, Ola, nie no, Ola, proszę.
Ola no.
Ale ja wiedziałam od razu, co to będzie.
Kurde.
Kubek Starbucks.
Kubek Starbucks wielokrotnego użytku.
Mówiłam o Starbucksie.
Tak, no pamiętam, właśnie jak Ola mówiła, że
No.
Julek.
młodzież tam chodzi, to jest cool, cool.
Takie.
Tak, Julek powiedział, że Starbucks to jest fancy miejsce. Nie wiem, ile w tym jest prawdy, ale Julek tak to odbiera.
Dobra, podsumowanie, ile wygraliśmy?
Dużo!
Ej, ja w ogóle jakie kwoty wygrałam.
Dużo!
Ja wiedziałam, w co celować.
Nie. No, dobrze, dobrze.
To powinna być jeszcze jedna rzecz chyba.
Oho!
Oho!
A, dobra, mam jeszcze jedną rzecz!
No, dobra, dobra, to...
Jeszcze jedna! Zamykamy oczy.
Oho! Koperta z pieniędzmi, nieźle.
Możecie otworzyć oczy.
Co to jest?
Dziwne.
Bez kitu wygląda jak hajs, a to by było dziwne.
Za sztywne.
Za dużo.
Za dużo, właśnie. Za dużo.
Sztuczne pieniądze. <laughs>
O!
Mówiłam, że wygląda jak hajs, ale dużo tego
Dokładnie tak.
To teraz jak Ola wygrałaś, to możecie powiedzieć, że to była równowartość prawdziwych, nie?
było.
Do wypłaty.
Tak, to była równowartość prawdziwej do wypłaty.
Ile?
O, i wypłacasz, Paweł?
Ile?
20 tysięcy.
O!
O.
<laughs> Kurde, ale pechowo.
O! <laughs> No dobra, widzowie. Subskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!
I walnijcie w dzwona.